Dziękuję za te wszystkie świadectwa i zauważyłem, że też pojawiały się nowe osoby, które chciałyby złożyć. Dziękuję za to, że się odważyliście, bo ja bym się na waszym miejscu bał podejść i składać świadectwo, choćby powiedzieć, jak mam na imię. Także cieszę się, że te świadectwa były, bo one były bardzo budujące, bardzo, bardzo takie ważne, potrzebne dzisiaj dla nas, dla naszej wspólnoty też. Teraz dalej się modlimy, chociaż tak naprawdę te świadectwa też były pewną formą modlitwy. Dzielenie się tym, co Bóg uczynił, to też jest rodzaj modlitwy. Prośmy teraz Pana Boga, żeby w tej modlitwie, która teraz będzie, obdarował nas, każdego z nas, darem głębokiego nawrócenia serca, zerwania ze wszelkim złem, zerwania ze wszelkim także złym duchem, żeby dokonał w nas daru nawrócenia naszego serca i uwolnienia. Człowiek, który nawrócony jest, to on nieustannie przychodzi do Boga, pełni uczynki dobre, unika złych, który ufa Bogu i wierzy, że Bóg mu wszystko wybacza, który pragnie być święty. Jeżeli jeszcze takich owoców nawrócenia nie masz, to znaczy, że dzisiaj jest odpowiedni czas, żeby prosić o nawrócenie. Czasami ludzie się spowiadają, ale się nie nawracają. Dzisiaj więc nie tylko się wyspowiadaj, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli albo się wyspowiadałeś, ale także się nawróć sercem do Boga. Proszę, abyście, podobnie było to miesiąc temu i wcześniej, wyciągnęli teraz krzyże, trzymali je w prawych dłoniach. Wzięli krzyże, czy macie je na szyi, czy macie jakieś większe krzyże, albo różańcowe krzyże też, jak nie macie te, które są na różańcu. I podnieście prawą dłoń z tymi krzyżykami, które macie, a lewą dłoń na sercu. Lewa dłoń niech będzie na sercu. Odnowimy nasze przyrzeczenia chrzcielne, żeby należeć w pełni do Boga, żeby iść drogą nawrócenia, wolności od złego. To trzeba wpierw dokonać takiego aktu odnowienia sakramentu chrztu przez właśnie wyrzeczenie się zła i wyznanie wiary w Boga. <clears throat> Dlatego trzymaj ten znak krzyża, znak zwycięstwa Chrystusa, znak panowania, królowania Jego w Twoim życiu. I na pytania pierwsze trzy odpowiedz: wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu i zła? Wyrzekam się. Czy wyrzekasz się także wszystkich złych duchów, które prowadzą człowieka do potępienia? Wyrzekam się. Czy wyrzekasz się wszelkiego rodzaju zła, grzechu, bałwochwalstwa, pychy, chciwości, nieczystości, obżarstwa, gniewu, zazdrości, nienawiści, pożądliwości i wszelkiego rodzaju zła? Wyrzekam się. A teraz wyznaj wiarę w Boga, potrójną wiarę. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Wierzę. Czy wierzysz w Jego Syna Jezusa Chrystusa, który dla naszego zbawienia stał się człowiekiem i odkupił nas na krzyżu? Wierzę. Czy wierzysz w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i życie wieczne? Wierzę. Amen. Możesz teraz ucałować ten znak krzyża, ten znak miłości, znak odkupienia, krzyż święty, z wielkim szacunkiem. Noś go na sercu, noś go czy w samochodzie, czy w torebce. Nie wstydź się wiary. Nie wstydź się, bo On się nie wstydził umrzeć na krzyżu za ciebie, za mnie. To jest znak miłości. Teraz pomódlmy się śpiewem, żeby dokonywało się uwolnienie, nawrócenia naszych serc. Panie, proszę Ciebie, uwalniaj, nawracaj nasze serca. Uwalniaj od wszelkiego rodzaju zła, od szatana i demonów. Uwalniaj tych, którzy są pośród nas zniewoleni i ci, którzy są zniewoleni w zakrystii, nasi bracia i siostry. Proszę, uwalniaj.
Pieśń numer 56. Jezus Chrystus moim Panem jest.
Podnieś prawą dłoń, prawą dłoń podnieś. Prawą dłoń, trzymaj prawą dłoń. On jest twoim królem i Panem.
Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja.
Jezus Panem jest. La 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 la. Alleluja.
Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest.
Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja.
Pieśń numer 38.